Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Dziedzictwo Hogwartu. I na początek kilka spraw, które wiecznie zapominam, a które gdzieś tam z tyłu głowy siedzą. Pamiętacie ten klucz, który zdobyliśmy i tą bramkę? No właśnie. Jakby ktoś z was się zastanawiał, jak wejść na wieżę dyrektora, bo mi to trochę zajęło, to najprościej jest przenieść się tutaj do wieża Wielkich Schodów i tutaj już prosto po schodkach. Ja się przeniosłam bodajże na... Nie pamiętam, gdzie ja się przeniosłam. Gdzieś się przeniosłam do skrzydła południowe chyba. Gdzieś tam się przeniosłam w każdym razie, ale udało mi się znaleźć. I jestem ciekawa, co nas czeka tutaj za tą bramką. Uuu. Taki mechanizm. <clears throat> Tajemnice Hogwartu to są. A ostatnio w komentarzach właśnie było pytanie, czy rozwiążę wszystkie tajemnice Hogwartu. I mówiłam, że no fajnie by było, ja szukam, ja się rozglądam, ale to nie tak hop siup. A my to mamy. Modne szaty wyjściowe. Wszystkie tajemnice i nie ma żadnego achievementa. Ale bida. <laughs> No ale zobaczmy sobie, to jest też na wygląd, więc nie ma statystyk. O mamo. No jak w piżamie. Może zdejmijmy ten szalik w takim razie. <laughs> Nie no, fajnie się postać prezentuje, muszę przyznać. Tak troszkę męsko, ale niech będzie. Tu mam jakiś fajny szalik. Ten szalik może być dobry? No nie wiadomo. <laughs> Będziemy musieli zobaczyć. Chodźmy na górę, co nas...
Revelio.
Jakaś karteczka nas tu czeka. Jeszcze jakieś skrzynki. Ojej, już mi się w głowie kręci. Ileż można? Mamy tutaj coś. Pióro przyjęcia i księga dopuszczenia. Księga dopuszczenia i pióro przyjęcia zostały tu umieszczone przez założycieli i nie ruszano ich od tego czasu. Przechowują imię każdego potencjalnego ucznia Hogwartu, gdy tylko objawią się u nich pierwsze znaki magii. Same pióro jest zdecydowanie łagodniejsze od księgi, która czasem zamyka się, jeszcze zanim imię zostanie zapisane, jeśli objawienie magii nie jest wystarczająco dramatyczne. No to nasze imię, to niewiele tych uczniów, patrzcie, to taka nie za gruba ta księga, chociaż może. O! <laughs> Właśnie się zamknęła.
Revelio.
Liliowa. Nawet fajna. Totemy. No i wszystko. Bardzo ładne pomieszczenie. Ukryte bardzo porządnie, bardzo dobrze. Bardzo, bardzo. Wszystko jest bardzo tutaj. Tu jeszcze coś jest za ścianą, ale jakby było otwarte. Wygląda, jakby było otwarte. I schodzimy w dół. Papa drzwi. Możecie się zamknąć. O, elegancko. A otworzą się, jak podejdziemy? Tak. Otworzą. Dla nas się otworzą, bo my mamy klucz i my tu już weszliśmy. Dobra. <clears throat> Druga kwestia, którą chciałam zrobić, to jest przejście do sekretnych pomieszczeń i do pokoju życzeń. W sumie przy okazji sobie zidentyfikuję przedmioty, bo jestem ciekawa, może coś fajnego poleciało teraz. Ale nazywanie zwierzaków. Kilka propozycji padło, więc od razu to zrobimy. <clears throat> Co my tutaj mamy? Tu mamy 3 Dirty Ducky. Aha, i tutaj jeszcze nasza Ginewra ląduje. I nasze niuchacze tu wylądują. A zaraz <clears throat> naszą testralę nową wrzucimy tam. Ale teraz tak, kotek. Padła propozycja kotka. Zmień nazwę. Nasz kotek będzie się nazywał, są polskie znaki, Bąbel Tukana. Padła taka propozycja i tak to zostawimy. Bardzo proszę, Kicia, nasza jedyna. Może znajdziemy jakiegoś towarzysza. Właśnie dlaczego tylko jeden kot jest? To jest trochę dziwne. No ale cóż. Dalej. <laughs> Śmieliście się, żeby dwa dojdojki nazwać Korle i Staszek. No to zrobimy tak. Ten taki niebieski, no to będzie Staszek, nie? To będzie nasz Staszek. A ten też jest kolorowy. No Ginewra zostaje Ginewrą, nie będziemy ruszać. Bąbel tuka. A tu jest jeszcze jeden kot. No to jak? Czekajcie. Ale dlaczego on nie ma nazwy? To w takim razie, a gdzie jest? Dlaczego ten się nazwał Bąbel Tukana, jak ja nacisnęłam na kota? Nie, ty miałeś być... Niuchacz będzie Boryskiem. Potwierdź. A to ma być Bąbel. No to co tu się wydarzyło? Aha, bo ja jak robię polską literkę, to mi się zmienia. Ale bez sens. O jaki bezsens. No będziesz bez polskich liter, Bąbel. Będziesz Babel.
Bo inaczej się na Borysa zmienia. Ale bez sens. Patrzcie, bo jak nacisnę. A teraz jak robię? Alt i B? Aha, no właśnie, bo to wiecie, on, żeby zrobić, naciska się A. I wtedy się zmienia zwierzak, ale chyba, że stąd się da. A da się może z ekwipunku zmieniać imiona? Inwentarz? Nie. No cóż. Chyba, że zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy D, D, zmień nazwę. B, O, B, L. O. I teraz się zapisało przy kotku. Hehe. Dobra. To mamy to, mamy to. <laughs> Jeden zwierzaczek ma się nazywać zdrówko. Tak dla wszystkich. Żeby wszystkim zdrówko przynosił. To może zostawimy to... Zostawimy to może na kolejną porcję zwierzaków. Może pójdźmy tym razem tutaj. Właśnie, bo w sumie Feniks jeszcze jest. Feniks, no to będzie taki... Trzeba będzie coś wymyślić fajnego. Tutaj mamy te, o, świergotniki. Jeden świergotnik może się nazywać zdrówką. On takie są ładne. Zdrówko. Tutaj nie. To jeszcze mam <clears throat> propozycję od was do... Tam chyba. Za dużo już tych miejsc. Gdzie się pogubić trochę. Bo tutaj mamy młode. Tutaj mamy młode. Mamy tak, młode hipogryfów. Była prośba, żeby młode hipogryfa nazywało się Magdalena. Proszę bardzo. Młody hipogryf. Tylko że Magdalena jest chłopcem, więc nie wiem, czy to dobry wybór. Może wiecie co, no może inaczej zrobimy. Może Magdalenka będzie innym młodym hipogryfem, jak będzie dziewczynką, co? A ten młody hipogryf będzie się nazywał... Dobra, niech sobie będzie po prostu młodym hipogryfem. I jeszcze jednorożec. Nie mamy młodego jednorożca niestety na razie. <clears throat> I hipogryf nasz. Młode pówka, pówki. Wzniosło skrzydła to nie. Kaligo. Młody hipogryf to jest właśnie chłopiec. Ale ty jesteś dziewczynką. I tutaj była prośba, żeby nazwać hipogryfa Polaris, czyli gwiazda polarna.
Mamy tę dziewczynkę. I faktycznie mówiliście, że tak, że niby jest taki sam jak Kaligo, ale patrzcie na oczy. Brązowe. A Kaligo ma niebieskie, piękne. I z tymi cieniami co się porobiło, nie wiem. No i ty... Nie, ty tutaj nie wchodzisz. Okej. No młody hipogryf. Kiedy to dorośnie? Możemy mamusię poprosić, żeby jeszcze jednego hipogryfa tutaj. Wzniosła skrzydła. Tu jest młody. A tatusia też wyczeszemy. I teraz wzniosło skrzydła jeszcze raz. Może będzie dziewczynka. To jest młody pufów, jaki malutki. Chodź, daj piórka. Gdzie jest jednorożec? Tam. Muszę go wyczesać, bo chyba kończą nam się rogi. Musimy ci znaleźć partnera. Bo to jesteś ona. No i chyba to tyle. Jeżeli chodzi o propozycje, moi drodzy, imion. Sporo zwierzaków jeszcze jest, więc śmiało piszcie, jak chcecie nazwać. Zobaczcie, takie piękne, duże, niebieskie oczy. A my lecimy jeszcze oddać ostatniego testrala do domku. Do domku, który jest po tej stronie. Tutaj mamy bagienko. A tutaj coś się młodego chyba wykluło, nie? Młody testrala. No mamy dwa młodziaki, ale to są dwa chłopce znowu. A jeszcze chcemy ciebie tu dorzucić. O, bo jesteś ładna, niebieska, zielona. W sumie to taki, nie wiem, jakiś kolor dziwny teraz. A ty sobie jesz. Proszę, pomiziamy trochę. Zwierzaki. Czemu wy jecie dopiero jak ja przychodzę? Możecie jeść, jak mnie tu nie ma. <laughs> Nikt wam nie zabrania. Niech się najedzą wszystkie. No, proszę. Żabko. A, po kilka razy będziecie wyczesane najwyżej. Ciężko was trafić. Kogo my tu mamy? Tu żaby.
Fajna muzyczka tutaj leci. Ktoś tu jeszcze jest u nas w ogóle? Żaby testrale. Tu mamy tylko dwa gatunki. A jest młoda żaba? Olbrzymia, olbrzymia, olbrzymia. Można się dorobić jednej ekstra żaby. Wow! Ale fajnie. <laughs> Gdzie każdy zwierzak ma inną animację. Fajnie jest zobaczyć sobie wszystkie.
Revelio.
Mamy grzybki, tylko ten... Dobra. Tu jeszcze możemy zebrać. I tu. No tak, przeklikać trzeba. A kto to jest? Młode. Proszę bardzo, ciebie trzeba wyczesać. No. I po melodyjce wracamy do muzyczki pokojowej. O, tutaj fajnie się otwiera pokój, jak przychodzimy. Zajdźmy tam, co dawno nas tutaj nie było. Zbieram tę malwę, tak? Ale myślę, że mam już jej zdecydowanie za dużo. Więc opróżnij donicę. I może sobie weźmiemy mandragora. Może to. Tu będzie mandragora. Tu będzie kapusta. Raz, dwa, trzy. A tylko trzy? Aha, bo to jest oddzielna donica. Usuń. Aha. No to będzie to. A tu mamy łodyga taka i dobrze. Pozbierajmy. Eliksirki. Pierwszy eliksir. Niech będzie ten. Drugi czerwony. A ten biały. Mamy tych eliksirów tyle, że... 6, 7, 7, 4, 3. O, nie mam mandragory, no to akurat sobie wyrośnie. No i 15 minut minęło, nie? Na takie o. Takie o. Więc musimy iść zrobić jakąś szybką misję. Możemy iść do Imeldy. W końcu. Znaczy, z tą Imeldą. A coś tutaj na nas czeka w ogóle. O, nie, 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 to ja chcę na to iść.
Trawnik... Nie, bo to jest gdzieś w środku chyba. Idziemy na wieżę zachodnią. Lekcja historii. Ale historii nie doczytałam, ale...
Lucky the boys have their own dormitories. The mess they make.
Revelio.
Udaj się na zajęcia z historii magii. To brzmi fajnie. Tylko czemu ja zawsze się muszę przenieść kilometr od zadania i później do niego biec?
Not sure he's in at the present moment, headmaster.
<laughs> Przez pół szkoły.
Would be sure to tell him how very much you despise.
Pięknie jesteście wszyscy udekorowani tymi
142 staircase.
świątecznymi dekoracjami. Mega to wygląda. Nawet muzyczka jest taka, wiecie, trochę klimatyczna.
Revelio.
Muszę przyznać, że gra świetna.
I'm not ready for Professor Binns' lecture. I forgot my pillow.
<laughs> Jak my siedzimy
In today's lesson, we will cover a truly thrilling event. The Goblin Rebellion of 1752 and all its triumph and tragedy. But more specifically, we will address the devastating effect it had on the wizard milling industry. Throughout the many goblin battles, countless wizard cloaks were lost. Actually, we do know the number. 632. But history occurs outside the classroom. And look, it's time for my constitutional. One can practically osmose the history flowing through Hogwarts.
I think the professor wants us to follow him.
And now for a stroll to the Bell Tower entrance hall.
Revelio.
Along with the rest of the castle, it was completed in the late early Middle Ages. The hall and the bell towers that loom above it contain myriad interesting artifacts. Good to see you again. Recovered from that nasty bout of dragon pox, have we?
That wasn't me, Professor. I'm new here.
Are you? Well then, welcome. No doubt you're eagerly anticipating my analysis of various wizarding councils, codes, statutes, and of course, goblin rebellions.
Not all goblins are rebellious. Some venture into wizarding politics, such as Eargit the Ugly. Some are talented artisans, such as Bragbor the Boastful.
Did you say Bragbor? I know that name. Lodgok said he was an ancestor of Ranrok.
Well known for his metalwork. I would imagine much of his goblin-wrought iron and silver has survived to this very day. Now, where were we? Oh yes. <clears throat> Back to our class topic for today. Grimbold Weft, another notable historical figure. He's right nearby. Curious students can find him on display here in the Bell Tower entrance hall. I recommend that all students introduce themselves to this hero of Hogwarts.
No to chodźmy.
Grimbold Weft responsible for some of the most important work done in the Goblin Rebellion of 17.
This Grimbold Weft sounds like a helpful fellow.
To jest jakaś czaszka.
Not a hero of the rebellion.
These bits of broom are all that's left of a witch called Celine Ward. Sir Scagglethorpe the Heedless once challenged a mountain troll to a game of musical chairs. Care to guess who won?
<laughs>
Revelio.
Yes, students with a thirst.
O, jest. Grimbald Weft. To czaszka słynnego krawca Grimbalda Wefta, którego zręczne robótki naprawiły niezliczone płaszcze czarownic i czarodziejów podczas rebelii goblinów w 1752 roku. Dzięki temu uniknęli rozchorowania podczas bitwy.
Oh yes, I see you found Grimbold Weft.
Yes, I rather enjoyed seeking him out.
The thrill of the scholarly pursuit. I know the feeling quite well.
Nie chcemy go obrażać.
Now, let's turn our attention to the agreeability and general good nature of Sir Affpuddle. He's also nearby. See what you can learn from him for your next assignment.
To ten, co się bawi właśnie z trollem?
Standing in eternal but symbolic watch over the bell tower
Revelio.
A nie.
is a retinue of loyal knights, or rather, statues of knights, I should clarify.
Sir Affpuddle.
This is a centuries-old likeness of Pangadon.
Keen-eyed students will spot the statue of Sir Affpuddle of the cheerful countenance nestled among the ranks.
Fearless mouse hunter and devoted study companion. People have always loved their pets. I find that comforting.
Cześć, Poppy.
Fame was not
Drewniany kot. Ta drewniana rzeźba jest podobizną Panguradona, nieustraszonego kota, łowcy myszy i oddanego towarzysza nauki. Ale nie tego szukamy.
Revelio.
combat, nor by slaying bloodthirsty Dragon.
Dzień dobry. <laughs> No macha. Machający rycerz. Ta zbroja należała do Sir Affpuddle'a, radosnego usposobienia. Legendarnego i przyjaznego rycerza, który ponoć wygrał każdą potyczkę, nim się jeszcze zaczęła, dzięki swej sympatycznej taktyce negocjacji. Niektórzy przypisują jego sukcesy niezwykle potężnemu zaklęciu rozweselającemu, które rzucił na siebie. Okej.
Warm and approachable demeanor, celebrated by old friends and newcomers alike. I encourage.
Professor Binns, I found the statue of Sir Affpuddle.
Ah, well done. Alas, Sir Affpuddle's affability was his undoing. Died instantly trying to befriend a basilisk.
No ładnie.
Eye contact is not always to be encouraged. So beloved was he that even some goblins mourned his passing. Of course, that did not bode well with the rest of the goblins, most of whom could not abide mourning the loss of a wizard.
Goblins and wizard kind will never trust each other.
Yes, well, it takes a cauldron to raise a chizpurfle, as they say. History does tend to repeat. It is a series of patterns, a thought both comforting and disconcerting. The wise student, such as yourself, will learn from it.
Dziękuję. Już po lekcji?
History is written by those who do their schoolwork, so they say. Or at least I like to say that.
Looks like we've all gone on another one of Binns's wild goose chases.
Revelio.
How can we do so much and accomplish so little?
Coś tam jeszcze gdzieś mi ćwiergoli, ale nie wiem, czy to tu.
Alohomora.
Ten zamek był z drugiej strony.
Revelio.
Nie wydaje wam się to dziwne?
Potions is dull and charms is dire. Nothing's as clever as playing with fire.
Nie było nas tu. O, Irytek, idź sobie stąd, bo kurzasz. Co my tu mamy? 20. Poszukujemy dwójki, czyli smoka z wąsem. Tu mamy 9, czyli... Gdzie jest ten znaczek?
Ooh, such fun.
Tam 7 i 1, czyli mamy 8, czyli poszukujemy jednorożca.
Cóż to?
Finite! Revelio.
Co to jest? Portret Gorgony. O nie, portret Gorgony. Obraz olejny pięknej Gorgony i jej zalotnika, który przezornie odwraca oczy, gdy całuje ją w rękę. Mówi się, że malarz przypadkowo spojrzał w oczy swojej modelki i służy teraz za kamienny posąg w greckim ogrodzie. Ale fajne. Hehe. Hehe, hehe. Dobrze ją namalował. Tak ją namalował, że jeszcze, kurczę, zamienia w kamień.
Revelio.
Twoje gniazda są pełne. Ajajaj. Co my tu podnieśmy rękawiczki? Nie, nie, nie. Co to było? Coś zielonego poproszę. A tu ile mamy zielonych rzeczy? Czekaj, nie, bo ja tu muszę tak nakierować myszką. Dobra. 4 chyba miejsca wystarczą, zanim pójdę zrobić porządki. Pusta kwadratowa rama, nie no?
Revelio.
No przyda się. Tutaj wszyscy pozamieniani w kamień, czy to rzeźby? <laughs> Ciekawe. Okej. Coś tu jeszcze jest? To są dalej. Wygląda jak żywy, muszę przyznać. Co tutaj się kryje? Lustereczko powiedz przecie.
Lumos.
O, to tam jest ten <laughs> żywy. Nie było przed chwilą tego tutaj.
Revelio.
Gdzie jest ta ćma tu?
Lumos.
Pojawiają się chyba dopiero jak się lusterko odpali. Aha, czekam aż przeczytam, a to są te kartki, których się nie czyta.
Revelio.
Ile to jest w ogóle obrazy powieszone na płótnie, to też jest ciekawe. Na takim ładnym i zasłaniają obrazki z tyłu. To za pomysł.
Alohomora. What do we...
Co my tu mamy, chciałaś powiedzieć? O, Demimos! To musimy zmienić na noc. Nie lubię szwendać się po zamku nocą. Chociaż lubię. Trochę lubię, bo jest taka cisza i spokój, nikt się nie kręci, ale z drugiej strony jest ciemno wszędzie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w nocy. Nie widzę różnicy.
Revelio.
<laughs> Światła są pozapalane, nie widzę różnicy. Czyżby kolejne zagadki?
Ale dlaczego jeden? Jeden. Byliśmy w jeden, znaleźliśmy później dwa. No ale nie byłam tutaj, więc nie mogłam tu być. Idziemy? Idziemy. To jest ten, co byliśmy, czy to jest ten, co nie byliśmy?
Revelio.
No to nie może być ten... Ojejku. O cie, panie, no to bym potrzebowała cały odcinek, kochani. To my się tak bawić nie będziemy, to my sobie tutaj zakończymy. I pobawimy się w następnym, bo ja czuję, że to mi trochę zejdzie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i widzimy się w następnym. Bye!